Jesteśmy w sklepie stacjonarnym Tublu. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać wybrane instrumenty muzyczne, jakie są w naszej ofercie. Pokażemy Wam dzisiaj muzyczną matę pianinko z B.Toysa. To jest taka duża, duża mata, 160 cm, którą możemy zwinąć. Jest płaska, więc nie zajmuje dużo miejsca. No i w wersji klasycznej jest to po prostu pianinko. Można grać rączkami, można skakać nóżkami. Są tutaj też narysowane dźwięki. Można zmienić na kotka, bębenek. O, teraz zmiksowałam coś w ogóle. Są wgrane również melodyjki. Można ją w każdej chwili również zatrzymać.
Mega!
Porównanie gitarek B.Toys. To jest większa wersja dla dwulatków. Ona już jest od wielu lat w sprzedaży. To jest taki nasz hicior. Można tutaj sobie, słuchajcie, zmieniać na różne dźwięki. Gitara elektryczna, szczekanie, melodyjki. A teraz wersja mniejsza. Dla dzieci już od 6. miesiąca życia. Taki słodziak.
No też to o czymś świadczy, nie? Że producent zrobił teraz taką mniejszą wersję dla dzieci.
Tak, bo klienci chcieli właśnie dla młodszych dzieci coś. Tak. Duża wersja pianinka jest dla dzieci od drugiego roku życia i jest takim hitem już od wielu lat. I w tym roku producent postanowił zrobić wersję dla dzieci już od 6. miesiąca. I mamy tutaj takie małe pianinko, mały słodki kotek. O. <laughs>
Dobra, to mamy w większej.
Większa wersja jest z mikrofonem i generalnie ma bardzo dużo funkcji. Można zwiększać głośność, przyspieszać tempo, jeżeli gra jakaś melodyjka na przykład, tak? O.
Ma różne dźwięki, dzwonki, pianinko, organy. Możemy ją w każdej chwili zatrzymać. Możemy nagrywać również. Mamy również różne style muzyczne.
No jest ogólnie dużo, nie? Funkcji.
Cymbałki Djeco Kotek z serii Animaboo. Pokażę Wam, jak działa perkusja żabka z B.Toysa. Oczywiście klasycznie możemy po prostu uderzać albo paluszkami. Mamy również dołączone pałeczki. Mamy również różne melodyjki. Możemy zatrzymać. Mamy różne style muzyczne. O. I najfajniejsze w tej perkusji, moim zdaniem, jest to, że jest gra zręcznościowa z taką muchą. Zaraz zobaczcie, jak to działa. Pokazuje się muszka i dziecko musi nadążyć za złapaniem muchy. Można również pałeczkami. Ja już się nauczyłam, a to nie było takie proste.
<laughs> No później też chyba są poziomy, nie?
<laughs> Tak.
Kolejne.
Coraz szybciej. Dobra, to
No i też od którego to roku życia jest?
od drugiego.
Od drugiego roku życia. No a ty masz troszeczkę więcej, tak.
A teraz perkusja w mniejszej wersji, również od B.Toysa. Jest to taka podmarka B.Toysa Land of Bee. I tutaj też mamy grę Follow the Beat. Zobaczcie, podświetlają się, tutaj akurat słabo widać, ale o, to co mam uderzyć. Ja teraz specjalnie nie uderzę. Słyszeliście, było takie o, jak dziecko nie uderzy. O. Tutaj się też da to wyciągnąć troszeczkę do góry. Uuu. Z kolei ten przycisk, to mamy zwykłą perkusję. Pod spodem są pałeczki.
No my już nie będziemy bubrować.
Tak. Talerze perkusyjne są super.
Już wiemy, co dostaniesz na urodziny.
Pianinko Fat Brain Toys dla dzieci już od 10 miesiąca życia. A dlaczego właśnie tak? Dlatego, że jak dziecko leży na brzuszku, to może po prostu tutaj kręcić i już wydobywają się dźwięki. Natomiast dla starszych dzieci mamy klasyczne cymbałki. Można z tyłu tych cymbałków schować pałeczkę i w ten sposób nie zgubimy jej. Ten Keybord ze skaczącymi ptaszkami od B.Toys. Wspaniała zabawa, sami zobaczcie. Kolorowe ptaszki poskakują, możecie przy okazji grania uczyć dziecko kolorów. Mamy tutaj też różne melodyjki. Dawajcie nam znać koniecznie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, jakie zabawki, jakie zestawienia. Zamierzamy nagrywać dla Was więcej filmików. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę i dziękujemy.